Przypominamy, że za miesiąc na deskach sali widowiskowej przy ulicy Zielonej odbędą się dwie duże imprezy. W piątek dwudziestego drugiego listopada wystąpią artyści z teatru Czwarte Miasto, a dzień później, czyli dwudziestego trzeciego listopada, odwiedzi nas Marcin Daniec. Mega niespodzianką będzie występ artystów, którzy w Teatrze Roma przez kilkanaście lat wystawiali musical Mamma Mia. Zerknijmy, jak wyglądało to w Warszawie.
Spojrzę raz i serce wali jak dzwon. Tylko raz i mogę kochać w zgon. Wow.
Mamma mia, opamiętaj się, ech ty, znowu tracę głowę. Mamma mia, chyba widać, że ech ty, pragnę cię od nowa. Tak łatwo serce pęka, tak trudno się pożegnać. Jak ja mogłam cię wypuścić z rąk? Ech ty, już cię nie wypuszczę z rąk. Mamma mia, teraz wiem już to. Ech ty, już cię nie wypuszczę z rąk.
Jesienią zobaczymy także gwiazdy kabaretu. Do Lubartowa już po raz drugi przyjedzie Marcin Daniec.
Żeby państwo wiedzieli, dzisiaj w telewizji przed chwilą wylałem swoją żółć, bo błyskotliwy pan redaktor zapytał, pierwszy raz w Lubartowie. Ja mówię, tak, pierwszy, bo mnie a jeszcze nikt a tutaj nie zaprosił. Dopiero się Jacuś musiał pan Jacek ulitować. Dlatego cieszę się, że są brawa po tym tekście, że państwo jednak wierzą w to, że ja tu jestem nie dlatego, że nie miałem co zrobić z wolnym terminem. Tylko po prostu wcześniej, no żadne, te, halo, no jakby pan, tu dni mamy Lubartowa. Nic! Nawet teraz, jak menadżerka mi powiedziała, rok temu dzwoni prawa ręka pana Jacka. Rok temu. Czy państwo sobie wyobrażają, jaki to jest zawodowiec? dwanaście miesięcy przed imprezą dzwoni do artysty. A kobitka z telewizji zadzwoniła do mnie trzydziestego maja na festiwal do Opola na szóstego czerwca. Wyobraźcie sobie, no podali mi jeszcze, menadżerka mi powiedziała, że namiot widać z Lubelskiej. Wiedziałem i nawet nie mam żalu, nie mam żalu, że państwo się śmieją. No wbiłem w Krakowie Lubelska dziewięćdziesiąt siedem, nie, siedemdziesiąt dziewięć. To wbite w Krakowie jak relikwie głaszczę nawigację. Nie pomyl się, Franco, nie pomyl. No i skoro namiot będzie widać z drogi, no to... Słuchajcie, ja dłużej szukałem, <laughs> Jezu, dłużej szukałem niż jechałem z Krakowa.
I cały czas masz to. You have arrived. Masz to. No ale nie mógł nikt to machnąć, menadżerka, o Jezu, bo tego nie widać z, z drogi. I stoi facet w stary, przy starym żuku. Ro, kręci czternastką coś tam przy tym. Ja mówię, mistrzuniu, gdzie jest amfiteatr w, w Lubartowie? On, ale słuchajcie, on niespeszony mówi, y, y, wielki świat bawi się dzisiaj. Ja mówię, chłopie, to to wiem od roku. Tylko pokaż, jak dojechać. I on tym kluczem, o tam i, i nie będzie widać drogi. Dzięki, jak odjeżdżałem, kochani, to on na tym żuku miał y, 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 tam napisane Urząd Miasta Lubartowa, coś, tam taką kobitkę pytam, kto to był ten przy żuku? A burmistrz.
Drugą gwiazdą będzie kabaret Zdolni i Skromni.
Błażej, to co ty, chodź tu. No co ty zapomniałeś, jak to się robi, czy co? Już tyle razy ci kiedyś tłumaczyłem. Słuchaj mnie, ty masz pojazd szynowy, rozumiesz? Kobieta ma zajezdnię. I teraz patrz, i rozumiesz, idziesz po torach prosto do wozowni i potem tą drezynką powolutku, nie za szybko, żebyś się od razu nie wykoleił, wiesz? I jak
Idź już spać!
A tak, no, bo, bo ja tam współlokatorze tu, współlokatorze tu.
Tak, tak, już wiem, tak.
Tak, no, a w ogóle to nie, ja nie śpię, nie śpię, nie, bo, bo ja się uczę.
Tak?
No, kurka, jak ja się uczę. Rany boskie, bo jutro mam ten. Z, z czym się pije whisky?
Z kolą?
O! Jutro mam kolokwium.
A, okej.
No, także no, ciężka rzecz, ciężka, także tego.
Mm-hmm. No tak, tak, tak.
Y, także idę kuć.
Tak.
Hu, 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 ty Błażej też. Tu to w dłoń i kuj, póki gorąco. Ha, hu, hu. No.
Ci zrobiłam kawę.
Ty, ona bank ma wylew.
Zrobiłam ci bezkofeinową, bo byście znowu gadali do piątej nad ranem. Masz.
A, okej, dziękuję.
Nie wylej. A tu masz ręcznik.
Ale chodzi o to, że ja nie masz.
Masz. E! A ty co tu robisz?
Ja, ha, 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 ha. E, ja też na to nasze studenckie mieszkanko sprowadziłem panienkę. <laughs> No, to jaka czupryna, kurka. Także będę, będę ją szarpał jak reksio szynkę. Tak będę ją szarpał.
Ty, Reksio, szynkę, ty! Błagam, nie rozśmieszaj mnie. Przecież ty moczu nie trzymasz. Co ty myślisz, że ja nie wiem? Ty możesz tę golonkę w lodówce polizać najwyżej. Przecież ty ja wiem, że ty co pięć minut wychodzisz w nocy do kibelka, nakapiesz tam trzy kropki i znowu, i znowu nakapiesz trzy kropki i znowu idę. Ja ci tyle razy mówiłam, idź do urologa. No idź do, do urologa.
My tu z Błażejem jako współlokatorzy.
A co ty masz z twarzą? Że ty wyglądasz jak nasz kot po kastracji.
Podobno na spółdzielcze imprezy zostały już ostatnie wejściówki.
Tak, jesteśmy tak zaskoczeni w tym roku zainteresowaniem biletami. Przyznam się szczerze, że takiego zainteresowania jeszcze nie było. Więc widać, że głód yy, imprezy jesiennej jest olbrzymi. Yy, wydaliśmy prawie pół tysiąca biletów na sam kabaret. Wydaliśmy tyle samo biletów na yy, musical, więc yy, jesteśmy niesamowicie pozytywnie zaskoczeni tym, co się dzieje. Cieszymy się, się, że spotkamy z naszymi mieszkańcami. Natomiast ważna uwaga, należy się śpieszyć, ponieważ no, nie będzie trwało to wydawanie tych biletów do końca.
To nie ostatnie imprezy w spółdzielni i nie tylko spółdzielnia będzie wypełniała długie jesienne wieczory.
Tak, to nie ostatnia impreza. Raz. Podam tylko jeszcze taką, takie uzupełnienie, że bilety wydajemy jeszcze tylko w przyszłym tygodniu, więc ten, kto nie w przyszłym tygodniu nie zjawi się po bilety, nie będzie już ich, w, nie otrzyma ich, ponieważ spodziewamy się, że pewnie po, kanał, po kabaret pojawi nam się kolejne tysiąc osób, pięćset osób, przepraszam, i pewnie na musical przyjdzie również pięćset osób, więc z przyszłym tygodniem zamykamy wydawanie biletów. Kto późno szkodzi, ten sam sobie szkodzi. Kto późno przychodzi, ten sam sobie szkodzi. To jest pierwsza informacja bardzo istotna. Druga, czy ostatnia? Nie, nie ostatnia. W przyszłym tygodniu poinformujemy, co dalej, a jesień szykuje nam się bardzo, bardzo atrakcyjnie, także jeszcze w tym tygodniu nie uruchamiamy tej procedury wydawania kolejnych wyjściówek, ale w przyszłym tygodniu za pośrednictwem kanału S poinformujemy o kolejnych przedsięwzięciach, które będą realizowane. Ale tutaj, jak pani słusznie w pytaniu zadała, zwróciła uwagę, to nie tylko my, ponieważ do, zwrócił się do nas tutaj właściciel restauracji Rancho Wrzos, który poinformował nas, że chce organizować tak zwane taneczne wieczorki.
Więc w spółdzielni mieszkaniowej będzie się działo. To nie my organizujemy jako spółdzielnia mieszkaniowa, tylko on będzie organizował i z tych informacji, które od niego otrzymaliśmy, co dwa tygodnie w spółdzielni mieszkaniowej wszyscy, którzy kiedyś lubili chodzić na dyskoteki, lubią starą nutę, mają, to są trzydzieści plus, będą mogli do spółdzielni mieszkaniowej przyjść i z tego co wiem, ma być jakiś przygotowany poczęstunek, ma być muzyka, ma być dobra atmosfera. No i pierwsza impreza chyba za tydzień albo za dwa tygodnie, ale podobno ogłoszenia mają wisieć u nas w spółdzielni mieszkaniowej, jak i on również ma o tym zawiadamiać. Natomiast no, będzie się u nas działo, będziemy żyli. Z tym, że mówię, te wieczorki są realizowane nie przez spółdzielnię mieszkaniową, tylko przez y, prywatny podmiot, który będzie je organizował i będzie pilnował, będzie sprawdzał, czy wszyscy zachowują się grzecznie. No, y, wybieram się na ten wieczorek, także zobaczę, co się będzie tam działo. Mam nadzieję, że same pozytywne rzeczy, same dobre emocje i że wszyscy będą uśmiechnięci, ponieważ jak okaże się, że sprawdzi się ten pomysł, to ta impreza ma odbywać się cyklicznie, ponieważ również jest taka mm, kwestia, że wiele osób do nas się zwracało. Ja nawet jak robimy spółdzielcze Andrzejki, to słyszałem, czego raz w roku, prezesie? Czego nie co tydzień albo codziennie? Ja mówię, no tak, codziennie. Jeszcze przejdź od stołu do stołu, porozmawiaj z każdym, trzaśnij coś tam mocniejszego, dopiero wba-, wba-, wbawili mi, by mnie wszyscy w różnego rodzaju problemy, musiałbym potem zapisywać się do różnego rodzaju klubów. No ale, <laughs> ale yy, pozytyw jest taki, że jest odpowiedź na to zapotrzebowanie, będzie to również organizowane, a my jako spółdzielnia mieszkaniowa również mamy jeszcze cały cykl imprez, które będziemy jesienią organizowali.